Każda z nas chce wyglądać pięknie i młodo. Taka jest prawda. Dlatego dzisiaj pokażę Ci 5 moich naturalnych sposobów na piękną i młodą skórę, które naprawdę działają, a do tego są bardzo proste w zastosowaniu. Na pewno zdarzyło Ci się spojrzeć w lustro i pomyśleć, dlaczego moja skóra wygląda na zmęczoną, szarą i starszą niż ja się czuję. Ja też tak miewałam i znam mnóstwo kobiet, które mówiły mi dokładnie to samo, że ich skóra straciła blask, że nic już nie działa, że próbowały wszystkich kosmetyków i kremów świata. Ale kiedy jesteśmy zmęczone, niewyspane, a nasze ciało jest w ciągłym napięciu, to skóra odzwierciedla to wszystko w swoim niezdrowym wyglądzie. No i pytanie, czy tak już musi być? Oczywiście, że nie. Kiedy popatrzymy na historię pielęgnacji, to aż trudno uwierzyć, że Kleopatra na przykład w swojej codziennej rutynie miała tylko naturalne olejki, mleko, miód i zioła. A mimo to jej skóra była znana jako bardzo piękna, promienna i młoda. To samo nasze babki i prababki. Nie miały drogich kremów, filtrów czy drogeryjnych cudów, a ich cera wyglądała przepięknie. Oczywiście z upływem czasu miały drobne zmarszczki, ale ich skóra i tak była promienna i miała taki zdrowy wygląd. Jaka jest tajemnica? Codzienna, naturalna pielęgnacja. One wiedziały, że skóra potrzebuje troski, a nie syntetycznej chemii. I dziś my możemy korzystać z tej samej mądrości, tylko wzbogaconej o nowoczesne, ale naturalne, najwyższej jakości produkty. Sposób numer 1. Piękno zaczyna się od środka. Nasza skóra to prawdziwa mapa naszego wnętrza. To, co jemy, jak się wysypiamy, jak funkcjonują nasze organy, wszystko to odbija się na tym, co widać na naszej twarzy i ciele. Sucha skóra może mówić o niedoborze wody lub kwasów tłuszczowych, cienie pod oczami o zmęczeniu albo o problemach z wątrobą, niedoskonałości pryszcze i wągry o nie najlepszym stanie jelit. Dlatego pierwszy krok do pięknej skóry to troska o siebie od środka. Zdrowa dieta, odpowiednie nawodnienie, ruch, sen i wsparcie naturalnych, wysokiej jakości suplementów. To fundament, bez którego żadne zabiegi nie będą skuteczne. Co możesz wdrożyć od dzisiaj? Przede wszystkim pij więcej wody. A jeśli to dla Ciebie trudne, dodawaj sobie kropelkę olejku pomarańczowego, cytrynowego albo z grejpfruta. Twoja skóra będzie lepiej nawodniona, a dodatkowo olejki cytrusowe zawierają duże ilości składnika zwanego limonen, a ten pomoże oczyścić się z toksyn i metali ciężkich, więc dodatkowo zadbasz o detoks. Sposób numer 2. Delikatne oczyszczanie. Nasza skóra codziennie walczy z kurzem, smogiem, makijażem i stresem, a my często dokładamy jej jeszcze ostrymi żelami czy płynami do demakijażu. Tymczasem najpiękniejsza skóra to ta, która jest traktowana delikatnie. Moim ulubionym sposobem jest oczyszczanie dwufazowe. Wybiera je też większość z moich olejkowych klientek. Na czym polega takie oczyszczanie? Masujesz twarz mieszaniną oleju tłustego z wybranym olejkiem eterycznym, aby rozpuścić makijaż i zanieczyszczenia. Następnie użyj ciepłej wody i wacika, aby delikatnie usunąć olejek i zanieczyszczenia z twarzy. Na koniec zamiast tradycyjnego toniku wspaniale sprawdzi się woda z octem jabłkowym lub wybrany hydrolat, bo wyrówna pH Twojej skóry i ściągnie pory. Po takim zabiegu oczyszczania Twoja skóra zdecydowanie lepiej wchłonie kosmetyki pielęgnacyjne, które stosujesz na noc. A wtedy nasza skóra najlepiej się regeneruje. Sposób numer 3. Maseczki z natury. Naturalną maseczkę można przygotować z różnych rzeczy, na przykład z ziół, ale najszybciej zrobisz to stosując olejki eteryczne, które działają do 70 razy mocniej niż zioła. Dlatego wystarczy Ci dosłownie 1-2 krople. W ten sposób uzyskujesz naturalną maseczkę bez środków konserwujących, które stosowane są w maseczkach drogeryjnych. A wystarczy dodać 2-3 krople odpowiedniego dla cery olejku, to bardzo ważne, do bazy takiej jak glinka, miód, jogurt lub żel aloesowy na przykład. Zadziałasz na swoją skórę odżywczo, kojąco, rozświetlająco i przeciwzapalnie. To taki moment, w którym dajesz swojej skórze wszystko, co najlepsze z natury. Jeśli chcesz poznać konkretne przepisy dopasowane do Twojego typu skóry, kliknij w poniższy link, pierwszy link pod filmem i umów się na bezpłatną konsultację. Sposób numer 4. Masaż twarzy i głaszowanie. Twoja skóra kocha dotyk. Delikatny masaż pobudza krążenie, rozluźnia mięśnie i pomaga lepiej wchłonąć wszystkie składniki aktywne z kosmetyków. Stosowany regularnie ujędrnia, uelastycznia skórę, spłyca drobne zmarszczki, ale przede wszystkim poprawia owal twarzy. Głaszowanie z kolei zadziała jak drenaż limfatyczny, co usprawni przepływ limfy, poprawi koloryt skóry i zmniejszy obrzęki, szczególnie te poranne. Wystarczy 2-3 minuty dziennie. Możesz do tych zabiegów używać odpowiednio dobranego olejku eterycznego i oleju tłustego, na przykład kropla lawendy czy kropla kadzidłowca. Wtedy zabieg będzie jeszcze bardziej skuteczny. Sposób numer 5. Sekret młodej skóry. I teraz coś, co jest moim absolutnym game changerem. Dodawanie czystych olejków eterycznych do absolutnie każdego kosmetyku pielęgnacyjnego, którego używasz. Kremów, balsamów, toników i wszystkich innych naturalnych rzeczy, które używasz na swoją twarz. To bardzo prosty sposób na podrasowanie każdego produktu do pielęgnacji. Większość kosmetyków, mimo tego, co obiecują reklamy, działa jedynie w naskórku. Nasza skóra jest największym organem naszego ciała, a jej głównym zadaniem jest ochrona. Niechętnie i nie wszystko przepuszcza do naszego wnętrza. Zawdzięczamy tę ochronę rogowej warstwie naskórka, to taka ściana zbudowana z martwych komórek i lipidów. I właśnie dlatego większość kremów czy kosmetyków zatrzymuje się na powierzchni naskórka. Działa więc głównie ochronnie czy nawilżająco, ale na zewnątrz, a nie w głębszych warstwach, gdzie zachodzą procesy regeneracyjne. Olejki eteryczne to tak zwane promotory przejścia. Mają maleńką cząsteczkę i są lipofilne, co oznacza, że potrafią wejść naprawdę głęboko i zadziałać tam, gdzie zwykły krem nie dotrze. Kiedy zaczniesz dodawać olejki eteryczne do swoich kosmetyków, szybko zauważysz zmianę na lepsze. Pamiętaj tylko, że mówię to o używaniu czystych, naturalnych olejków eterycznych, a nie o syntetykach z apteki czy z drogerii, bo to są zamienniki i nie działają tak jak naturalne olejki z roślin. Zanim przejdziemy dalej, jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to koniecznie zrób to teraz. Będziesz na bieżąco z treściami, które pomogą Ci żyć bardziej świadomie i naturalnie. A teraz miłość do siebie. Najpiękniejszy kosmetyk świata. Możemy używać najdroższych kremów, masek, olejków, ale jeśli każdego dnia patrzymy w lustro z krytyką, to nasza skóra też to czuje. Reaguje na emocje, które w sobie nosimy, więc jeśli widzisz w sobie tylko wady i niedoskonałości, to nie pozostawiasz miejsca na odrobinę nawet piękna. Kiedy mówimy do siebie z miłością, kiedy potrafimy się uśmiechnąć do swojego odbicia i zobaczyć w sobie piękno, wszystko się zmienia. Dlatego codziennie, choć przez chwilę patrz na siebie z czułością. Zauważ to, co ci się w tobie podoba. Pochwal swoje oczy, uśmiech albo dłonie, bo miłość do siebie to najbardziej skuteczny rytuał pielęgnacyjny, jaki istnieje. I przestań porównywać się z kimkolwiek. Pomyśl, jak wiele jest pięknych kwiatów na świecie. W każdym można dostrzec coś niezwykłego. Róża jest inna niż kwiat lawendy czy kwiat jaśminu, ale wszystkie są na swój sposób piękne i dają to piękno światu. To piękno jest również w tobie. Poznałaś moje 5 sposobów na naturalnie piękną skórę. Teraz dowiedz się, jak pokonać zmęczenie i stres. Opowiadam o tym w tym filmie. Zapraszam.